Panie, którędy do wiejskich inspiracji?
Panie, to prosto, panie, prosto!
Prosto, prosto, jadę, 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 jadę.
Śmiało prosto! Dzień dobry, dzień dobry, witamy na kanale Wiejskie Inspiracje. Dzisiaj z gościem specjalnym jest u nas Olek. Z Olkiem znamy się, o ile już Olek będzie? <laughs> Z piętnaście lat?
No to będzie już dziesięć.
Prawie. dziesięć, koło dziesięciu.
No.
Znamy się długo, zaczynaliśmy kiedyś we wspólnej pracy jako D J-e. Trochę się imprez zrobiło razem, nie?
No. No, poznaliśmy się w zasadzie chyba na szkoleniu z wystąpień publicznych.
Tak, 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 to prawda. A później żeśmy zaczęli razem imprezy robić.
Tak.
E, I Olek ma tak zakręconą, słuchajcie, karierę.
Nikt nie nadąża, nikt, nawet rodzina.
Nie. Bardziej zakręcona kariera niż świński ogonek.
<laughs> Jak to kolega powiedział, że nie chce zobaczyć mojego C V, bo i tak by nie ogarnął, co tam jest napisane.
A, a słuchajcie, to gdzieś tam i zahaczyło o wieś również, także temat taki wybitnie na nasz kanał również. Także jak to się w ogóle stało, bo to całe życie gdzieś tam w mieście, prawda? W większości.
Znaczy pod, pod Warszawą, pod Konstancinem Jeziorna, jak w zasadzie każdy wie, to jest miasto, gdzie mieszka sypialnia Warszawy, no ale też tam wiele osób nie wie, ale na początku powstania warszawskiego w ciągu kilku sekund bardzo znane osoby zginęły.
W, w... Sypialnia Warszawy.
I jest pomnik przy głównym rondzie, przy papierni, gdzie właśnie są wypisane nazwiska osób, które zginęły podczas rozpoczęcia powstania warszawskiego. W sensie drugiej.
I to jest akurat miejsce, gdzie mieszkałeś większość życia, tak?
No, znaczy no pod Konstancinem Jeziorną, ale to jest gmina Konstancin Jeziorna. W Czarnowie mieszkam.
W ogóle dzisiaj duży wiatr mamy niestety, także pomimo mikrofonów może być trochę tak różnie, więc wybaczcie, jeżeli nie będzie aż tak cudownego dźwięku, ale ważniejsza jest ta rozmowa niż myślę dźwięk. Chciałem was zainteresować w ogóle postacią Olka, bo jak zobaczycie pod dzisiejszym filmie, to naprawdę mały wielki człowiek. <laughs> I to dosłownie było taki, tak, obywatel kompaktowy, bo taki chyba kanał nawet miałeś kiedyś na YouTubie, ma, mały wielki człowiek, a teraz, teraz jest kanał trochę inny, ale o kanale wam opowiemy trochę później, a ja chciałem cię zapytać.
Obywatel kompaktowy. No miałem, miałem. Ale skąd się wziął obywatel kompaktowy? Cezary Pazura w jednym ze swoich skeczy właśnie mówił o tym, że już nie, się nie mówi, że ktoś jest mm, karłem, tylko że ktoś jest kompaktowy. Że ktoś nie ma zeza, tylko to jest obywatel perspektywiczny. <laughs> I właśnie mm, na tej zasadzie stąd, stąd się wzięło właśnie to.
A jak to się stało, słuchaj, że, że ty wylądowałeś jednak spod Warszawy, prawie z miasta e, dużego, w końcu gdzieś tam wylądowałeś na wsi i to głęboko gdzieś pod Zakopanem, na, na, na maleńkiej wsi, gdzieś w maleńkim domku.
Tak. No. <laughs> Tak. Mhm.
I jak to się, co się zmieniło w twoim życiu, że, że taka zmiana nastąpiła?
<laughs> No. Na początku Zaczęło się na tym, że znajoma miała działkę i, i po prostu szukała kogoś, kto ją kupi. No to z, rodzi- z rodzicami kupiliśmy działkę. No i trzeba było coś postawić. No to jakiś mały domek. I ogarnęliśmy taki domek trzydziestometrowy bez pozwolenia, ponieważ wtedy do trzydziestu metrów można było postawić domek. Na początku ja nie byłem przekonany do tego, ponieważ no co tam ja będę robić, w Warszawie jest fajnie i tak dalej.
Mhm. Ha.
Ale ze względu na to, że tam miałem znajomych i ten domek zaczął nabierać kształtów, no to w momencie, gdy złożyłem wypowiedzenie w komunikacji miejskiej, ponieważ znalazłem sobie alternatywę, albo jeździć w Warszawie na posypywarkach w zimę piaskiem, a w lato wozić kontenery ze śmiećmi, no to jeszcze wziąłem pod uwagę, a jak już i tak złożyłem wypowiedzenie, a że mam domek w górach, spróbuję sobie tam mieszkać. Spróbuję dalej od Warszawy, spróbuję różnych prac, ponieważ mam tam przyjaciół od wielu, wielu lat, więc mam duże znajomości, spróbuję różnych rzeczy. No i, i tak.
No właśnie, bo Olek jest jeszcze ciekawą postacią, ponieważ Olek ma taki wzrost, że koszykarzem nie będzie, ale jest kierowcą największych pojazdów. I o tym za chwilę wam opowie, żebyście posłuchali bardzo ciekawej historii, ale, ale dobra. Wieś i byłeś tam długo i w ogóle.
Byłem pół roku.
No i
Pół roku tam mieszkałem i spróbowałem różnych zawodów. Takich, że nigdy nie myślałem w ogóle, że coś takiego <laughs> będę robić nawet. Nie wiedziałem, że w ogóle taka praca istnieje nawet.
to o zawodach zaraz pogadamy, ale ja chciałem, wiesz, tak pocisnąć temat wsi.
No. I co tam robi? Co tam robiłem? W zasadzie pojechałem, żeby się usamodzielnić. Yy, że mam domek, czy będę sam w stanie go utrzymać, albo tam trzeba skosić trawę, trzeba segregować różne rzeczy. W zasadzie wszystko robić samemu, czy dam radę, czy zdobędę nowe znajomości tam, co właśnie powiem.
Żonę. <laughs>
Pojechałem szukać, szukać góralki, zgadza się. Plan się nie, nie, nie ziścił, ale nadal rozwijam znajomości, <laughs> że tak powiem.
I znalazłeś już? Ale musi być tylko góralka, czy mogą być inne też dziewczyny?
Nie, bardziej chodzi o to, żeby była ogarnięta życiowo.
Aha, słyszałyście dziewczyny, jakby któraś tam, wiecie, była ogarnięta życiowo, to, to mamy kandydata do wzięcia.
Żeby miała dystans do siebie i tak dalej. No,
No bo ty ogarnięty życiowo to jesteś, można powiedzieć, nawet bardzo, bo tyle zawodów, które tam w międzyczasie były, bo z tego, co ja najbardziej byłem zdumiony, to jesteś przede wszystkim kierowcą bardzo dużych autobusów.
no trochę tak. No, no kierowcą komunikacji miejskiej w tym momencie prowadzę autobusy turystyczne piętrowe po Warszawie.
O proszę.
Takie, takie co wożą w zasadzie głównie osoby, które przyjeżdżają z zagranicy, głównie Niemcy, Anglicy, ale Polacy też przyjeżdżają, bo słyszę przy zakupie biletów, ponieważ u mnie kupują bilety, że, że też Polacy są.
Mhm. Piętrowe, czyli to się kojarzy z Wielką Brytanią, z Londynem, tak?
Tak?
Takie piętrusy to są takie autobusy, czy to jakoś nie?
Tak, autobus piętrowy, ale wbrew pozorom one były sprowadzane z Niemiec.
O proszę.
Bo są napisy niemieckie, było, że wyprodukowane w Niemczech i najstarszy autobus, jakim jeździłem, to z osiemdziesiątego dziewiątego roku.
To starszy od ciebie czy młodszy? <laughs>
Starszy ode mnie.
Okej. Okay. Jak to jest w ogóle być kierowcą tak dużej maszyny? Przecież to jest, to jest olbrzymia odpowiedzialność, to po pierwsze.
No.
To jest, no dużo ciężej się prowadzi autobus niż osobówkę.
Zależy jaki, ale tak.
Do tego jesteś sam, bo nikt ci tam nie pomoże, więc jak to jest być kierowcą?
Zależy.
Od czego?
Zależy, bo w komunikacji miejskiej jest coś takiego jak nadzór ruchu komunikacji miejskiej, jest pomoc techniczna, więc w zasadzie Memoryfy wsiara i nie ma, nie ma problemu.
<laughs> I wszystko jasne.
Opowiem taką sytuację, że kilka lat temu, chyba trzy lata temu, miałem, miałem wprowadzałem niepełnosprawnego do autobusu i ten wózek się przewrócił na mnie, że stłukłem sobie kolano.
Mhm.
Zgłosiłem całą sytuację do centrali ruchu, która przyjmuje wszystkie kolizje, wszystko co jest możliwe w komunikacji miejskiej. Oni mi zakazali dalszej jazdy i przyjechał samochód z nadzorem ruchu, zabra-, zabrał autobus, a mnie do domu wywieźli. W sensie nie wywieźli, tylko wy-, wywalili, wywalili mnie do domu, do Stocera.
<laughs> Zawieź, nie? Podwieźli cię. Pod...
Poszło to do B H P-owca. B H P-owiec powiedział, żebym wziął sobie wolne.
Musisz sobie przerwę zrobić.
Później po tygodniu, jak przyszedłem do niego, on powiedział, żebym jeszcze sobie wolne zrobił, żeby potem nie było pro-, problemów, że nadal mam niesprawne kolano.
Mhm.
Więc nade mną czuwa masa ludzi, co też wiem, ponieważ pracowałem jako dyspozytor w komunikacji miejskiej.
No dobra, ale jak już nie była to komunikacja miejska, tylko jeździłeś w trasy dalekie, bo...
Mhm. Dalsze to też już inne doświadczenie było, że wiedziałem, jak się zachować w danej sytuacji. Wiedziałem, że a tu muszę zresetować autobus, a tu muszę to zrobić, że ten autobus tak zadziała w danej sytuacji, a ten tak. Więc to już zupełnie co innego było. Jak w ostatnim czasie były protesty w Warszawie, no to jak już po, po doświadczeniu w komunikacji miejskiej wiedziałem, że tu z tej ulicy wjadę tu, że tu przejadę, tu nie przejadę, no to osoba bez doświadczenia czuje, żeby nie dała rady przejechać takim autobusem w takim momencie.
Mhm. A twoja najdłuższa trasa w życiu?
To była z Barcelony, jak woziłem nowe autobusy, nowe fabryczne, jechałem z Barcelony na Litwę. trzy tysiące kilometrów to było.
I rozumiem, że ten autobus prowadziłeś wtedy.
Tak prowadziłem.
Ale to co, nie wozi się takich autobusów lawetą?
Zależy, jakie kto sobie zażyczy, ponieważ do Warszawy często są przywożone na lawetach, ale są klienci, gdzie wożą, gdzie sobie życzą ciężarówkę albo autobus na kołach, ponieważ to wychodzi taniej.
Mhm, no to na pewno. A najciekawsza trasa? No coś takiego, co się coś wydarzyło albo coś zapamiętałeś.
Znaczy o to chodzi, że mi się zazwyczaj autobusy nie psują, <laughs> więc ja nie mam za bardzo takich, takich przygód. To z Barcelony była fajna, ponieważ z-, przejechałem
No, kilka krajów Europy przejechałeś właściwie, nie?
chyba w zasadzie łącznie z osiem dziewięć krajów zwiedziłem.
I to była jazda ciągła, czy z jakimiś większymi przerwami?
Nie, ponieważ miałem różne trasy. Raz jechałem z Triestu, z Włoch, raz właśnie jechałem z Barcelony, raz jechałem z Polski gdzieś. To były różne trasy.
Mhm.
Jechałem raz na, z, przez Słowenię, Niemcy. To były bardzo różne trasy, więc... Ale najwięcej krajów na jednej trasie to było pięć sześć krajów łącznie z Polską.
Nieźle. I to jest tak jednym ciągiem, czy tam się śpi po, no, po drodze?
Śpi, śpimy po drodze na parkingach w autokarze.
W autokarze, czy w autokarze?
Najgorzej jest spać w... Na przykład jak wiozłem śmieciarkę, no to nie było w zasadzie gdzie spać, no to się nogi na siedzenia i już, no. Mi to łatwiej jest, bo jestem...
Kompaktowy. <laughs>
No, jestem kompaktowy i, i łatwiej jest, ale jak ktoś jest wysoki, no to trudniej mu się jest rozłożyć.
Mhm. I co, wiążesz swoją przyszłość z, dalej z komunikacją, z autobusami, czy w innym kierunku zupełnie chcesz iść?
Nie. Nie, ale jak ja to mówię, każda droga ma swój początek i koniec. Nie wiem, kiedy to się skończy, ale, ale idę cały czas do przodu. Sobie mówiłem, że w pewnym momencie skończę pracę w komunikacji miejskiej, ale, ale wróciłem do tego. Lubię to, ale, ale idę w dalej takie bardziej turystyczne, ponieważ lepsze pieniądze są w sezonie. No tak urozmaicam sobie pracę.
Oprócz tego rozpocząłeś też własny kanał na YouTubie, ale taki na poważnie. I to jest kanał z wiedzą, więc
Wiedzą o życiu w zasadzie. To, co powinien wiedzieć prawie każdy z nas.
opowiedz nam coś więcej.
Kanał nazywa się Musisz Znać i tam opowiadam, a to o rzeczach związanych właśnie, co warto zobaczyć w Polsce i nie tylko, co warto wiedzieć, czyli na przykład rzeczy związane z savoir-vivrem, jak ostatnio nagrałem shortsa. Wszystko, co jest związane z życiem, albo rzeczy związane z przepisami ruchu drogowego, co myślę mogę pokazać z różnych perspektyw, jako kierowca zawodowy, jak i kierowca osobówki.
Czyli właściwie każdy może znaleźć dosyć szeroką wiedzę w twoich i krótkich, i trochę dłuższych filmach.
Tak. Tak.
Po prostu chcesz się dzielić ciekawostkami, o których ludzie sami nie wyszukują takich rzeczy w internecie, a ty przedstawiasz to w formie ciekawostek, tak?
Że dużo lubię słuchać podcastów, oglądać filmy różne na YouTubie i wyciągać ciekawe rzeczy, no to czasem coś ciekawego wpadnie, a wiele osób nie ma czasu na, na przeglądanie dużej ilości materiałów, filmów, podcastów. Dlatego też
Robisz skrót. <laughs>
skrót, tak, ale też ze swoim często podsumowaniem. I też lubię rozmawiać z ciekawymi ludźmi. Jakieś wywiady ze specjalistami.
Polecam wiejskie inspiracje do rozmów. <laughs>
No, można się dowiedzieć wiele ciekawych rzeczy związanych z wsią, jak siać, kiedy siać, jak zrobić szklarnię i tak dalej.
Dobrze. Będzie filmik również z nami na kanale Musisz Znać, także koniecznie oglądajcie. No właśnie, a wracając do gór e, przez te pół roku, no to trochę czasu jednak tam spędziłeś. I to było tak, że nie wyjeżdżałeś w tym czasie już nigdzie, tylko cały czas w górach, tak?
Nie, byłem w górach, mieszkałem w górach i chyba tylko, tylko dwa razy pojechałem do Warszawy w tym czasie.
Mhm.
A tak to sobie siedziałem na miejscu ze względu na to, że mimo tego, że to jest domek gospodarczy, to to klimatyzacja normalnie była, więc miałem ogrzewanie w zimę, ponieważ mieszkałem tam od, od sierpnia do kwietnia, więc w okresie takim już chłodniejszym pracowałem. Jako kierowca ciężarówki woziłem piach dla producenta cegieł, czyściłem instalacje piwne w restauracjach, więc przeszedłem pół po...
To ty niezły przekrój masz <laughs> zawodowy.
No, jak to na Podhalu właśnie, musiałem spróbować wszystkiego.
Ale pamiętam też, że nagrywałeś wtedy filmiki z restauracji. Te filmiki jeszcze gdzieś są dostępne też na twoim kanale, czy już ich nie?
Są dostępne na moim kanale, opowiadałem o Podhalu, co warto zobaczyć, jak warto spędzić walentynki. Był film o jednej pizzerii, wiele różnych rzeczy związanych z, z Podhalem, gdzie warto iść na imprezę. A w zasadzie mój wyjazd na Podhale zaczął się ciekawie, ponieważ od, od chyba roku wtedy planowałem wywiad z D J-em Dziekanem, gościem, który gra imprezy na klawiszach. Polecam sprawdzić, bo to jest mega gość, bardzo pozytywny, robi live'y, gdzie właśnie gra na klawiszach na Facebooku i na YouTubie, ale też w klubach, więc sprawdźcie.
Mhm.
Szukałem właśnie momentu, żeby zrobić z nim wywiad, ponieważ nam nie wychodziło i w pewnym momencie patrzę, o, na Podhalu gra D J Dziekan. No to piszę do niego, słuchaj, jakbyśmy zrobili wywiad, no to wpadaj. Patrzę, gdzie to? Boże, gdzie to jest? Nie wiedziałem, że takie miejsce w ogóle istnieje. Pojechałem do klubu Kasanowa. Tam wchodzę, zagaduję do niego, a on mówi, Żebym poszedł po sprzęt, a ja mówię, nie wpuszczą mnie z powrotem, to zagadaj do fotografa, no on przedstawi cię ochroniarzom. I tak poszło, że w pewnym momencie jak zrobiłem wywiad z D J-em Dziekanem, to on mnie przedstawił z D J-em Cargo. A D J Cargo to jest osoba, która piętnaście lat temu tworzyła hit Jump to the Bass.
No proszę.
Więc i tak ja nie wiedziałem, czy to jest w ogóle Polak.
<laughs> I tak te,
<laughs>
i tak te D J-skie kariery. O, ja też tak miałem, słuchajcie, ile to się imprez obgrało, zagrało. O, i dla starszych, i dla młodszych. To były czasy. Nie to co teraz. Później przyszła pandemia i się skończyły imprezy.
No ja te-, też byłem D J-em. Też byłem D J-em, ale sprzedałem sprzęt w dwa tysiące czternastym albo piętnastym roku.
<laughs> I poszedłeś w wieś i w góry, czy bardziej jednak w, w turystykę?
Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że będę jeździć autobusami. Chyba w tamtym, w tamtym roku. W międzyczasie jeździłem na Uberze, woziłem jedzenie. Dużo rzeczy robiłem, bo to jeszcze, bo to w Warszawie jeszcze.
Wymieniaj, bo to ciekawe. Takie mieć doświadczenie życiowe, to nie każdy, nie każdy ma takie.
No, jeszcze na Podhalu pracowałem w McDonaldzie.
To taka nie za zdrowa żywność chyba.
Wbrew pozorom, McDonald's ma bardzo czystą kuchnię.
Czystą na pewno, ale niekoniecznie zdrową, nie?
No.
Ale ty w ogóle też masz swój sklep ze zdrową żywnością, z tego co wiem.
Nie, nie, absolutnie. No, no zrobiłem sklep z eko, ponieważ jest ta pewna nisza eko zdrowe kropka p l. Trochę tam jest produktów w obszernych kategoriach, w sensie, że tam nie tylko jest żywność, ale też są produkty do ciała, dezodoranty, wszystko tam jest.
I
Ale też do ogrodów, więc no taka tematyka.
więc warto zajrzeć do twojego sklepu i jakby ktoś chciał ekologicznie kupować, to może właśnie u ciebie w sklepie, tak?
Tak. Tak, trochę produktów tam jest, więc każdy dla siebie tam znajdzie różne przyprawy.
Czyli i sklep, ale i również masz kanał, o którym zaraz porozmawiamy.
Tak.
Jest, jesteś człowiek orkiestra, jak to mówią.
Tak, jak to niektórzy żartują, człowiek renesansu. A ja to mówię człowiek, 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 człowiek rezonansu.
Chociaż w renesansie chyba nie było sklepów internetowych. Rezonansu.
<laughs>
O, dobre, dobre. Człowiek rezonansu. To jeszcze nie znałem, to muszę <laughs> zapamiętać.
No. No i tam pracowałem jako, jak jeszcze w Warszawie, no to na Uberze, jako dostawca jedzenia, mm, też mm, woziłem leki dla znajomego jako w, w takim wozie specjalistycznym.
Dobra, to to, to...
Byłem technikiem dź- dźwięku, pracowałem w firmie, co robi certyfikaty energetyczne jako obsługa klienta.
To ty miałeś chyba swój nawet epizod jeszcze ze stand-upem.
A stand-up, znaczy to jako bardziej hobby próbowałem. Byłem na warsztatach u Czarka Jurkiewicza i Piotrka Szumowskiego. I nie tego Szumowskiego, tego naszego ministra stand-upera jak coś.
<laughs> Okej.
No. A tak a propos ciekawych rzeczy, to jeszcze książkę napisałem, ale to wstawimy link do, do sklepu, do sklepu Barnaby, ponieważ tam jest moja książka do kupienia fizycznie, jak i w e-booku.
Do opisu. No rzeczywiście człowiek rezonansu. <laughs>
<laughs> Tylko brak prześwietlenia mózgu.
Tak.
<laughs>
To się zrobi, to się zrobi. Prędzej czy później.
Jest słońce, więc ono prześwietli.
Tak jest. W takim układzie dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Dziękujemy Olkowi za to, że przyjechałeś do nas, odwiedziłeś nas.
No.
Przywiózł nam zarąbiste oscypki z gór, więc bardzo dziękujemy, bo w ogóle przepyszne.
No.
Także bardzo, bardzo dziękujemy, że byliście z nami, że obejrzeliście ten wywiad. Jeżeli takie wywiady Wam się podobają, a to już kolejny na naszym kanale, to dajcie znać w komentarzach, a będziemy zapraszać równie ciekawych gości tutaj do nas i będziecie mogli poznawać różne naprawdę ciekawe historie. A odsyłam Was do sklepu Olka, do kanału Olka, do książki Olka, do historii życia.
Do książki Olki, Olka. Dobra, macie linki poniżej, znajdziecie.
<laughs> Znajdziecie bez problemu. Dzięki serdeczne. Pozdrawiamy. Cześć.
Do zobaczenia, cześć!
Panie, panie!
Tak?
Trafił, trafił pan do tych wiejskich inspiracji, panie!
Trafiłem, trafiłem, fajnie było, ale już lecę dalej.
Dobra, dobra, panie, do, do szerokości, przyczepności, no na razie panu, dzień dobry, wielmożności, panie, do widzenia, do widzenia.
No, no, szerokości, szerokości, na razie, na razie.